Cupra Leon. Samochód, który stoi obok mnie jeszcze niedawno, nazwalibyśmy Seatem Leonem Cuprą, ale teraz są to dwie niezależne od siebie marki. W teorii niezależne, bo jak sami widzicie, samochód, który stoi obok mnie, ma naprawdę wiele wspólnego ze zwykłym cywilnym Seatem. A jak jeździ, czym się różni? Tego dowiecie się, oglądając ten test. Zanim opowiem Wam o tym, czego nie widać, porozmawiajmy o tym, co widać na pierwszy rzut oka. Przede wszystkim Cupra Leon jest zdecydowanie bardziej agresywnie narysowanym samochodem niż zwykły cywilny Seat Leon. Do wyboru mamy w konfiguratorze 9 lakierów, w tym aż 2 matowe. Jak widzicie, koła 19-calowe z bardzo ciekawym wzorem, a do wyboru jest ich aż 5. Samochód ten posiada wiele smaczków podkreślających jego sportowy, agresywny charakter, takich jak agresywniejszy zderzak, szare obudowy lusterek czy progi, które są zdecydowanie bardziej rozbudowane niż w cywilnym Leonie. Ale to, co zwraca moją uwagę najbardziej, znajduje się z tyłu samochodu, czyli 4 prawdziwe końcówki układu wydechowego. Coś, co teraz jest rzadkością, a Hiszpanie po prostu to zrobili. Pod maską testowanego przeze mnie Cupra Leona pracuje dwulitrowe TSI generujące 310 koni mechanicznych, a także 400 Nm momentu obrotowego. Jest to silnik stary, sprawdzony i lubiany. Silnik, z którym spotkałem się już w tak wielu autach, że aż ciężko byłoby mi je wszystkie wyliczyć. Co podkreśla jego bardzo dużą uniwersalność. W tym aucie silnik ten zapewnia doskonałe osiągi. Zresztą na pewno Was to w żaden sposób nie zaskakuje, bo 310 koni mechanicznych brzmi imponująco. A jak wygląda kwestia przyspieszenia do setki? Według danych katalogowych 4,9 sekundy. Tyle potrzeba, żeby stracić w mieście prawo jazdy i to naprawdę czuć. Samochód ten nazwać szybkim to byłaby ujma dla niego. Jest to piekielnie szybka maszyna. Maszyna, która potrafi zaskoczyć nie tylko innych uczestników ruchu, ale także kierowcę. Samochód ten względem swojego poprzednika zyskał sporo charakteru, prowadzi się pewniej i potrafi zapewnić sporo więcej frajdy w czasie jazdy. Co nieco zaskakujące, nawet jakoś tam brzmi. Raz na jakiś czas po przełączeniu się w tryb sportowy słychać strzały z wydechu. Co istotne, to pomimo tego, że względem swojego poprzednika samochód ten zyskał sporo charakteru, to wciąż jest to bardzo uniwersalne auto. Z jednej strony zapewnia dużo frajdy w czasie jazdy, a z drugiej może być to zupełnie normalny samochód do codziennej jazdy. Komfortowy i niemęczący, a przy okazji bardzo dobrze się prowadzący. Na te dobre właściwości jezdne wpływa strojenie zawieszenia, układu kierowniczego.
które zapewniają dobre czucie pojazdu, a także duży rozstaw osi wynoszący 268 cm. Dodatkowo w tym aucie mamy napęd na obie osie, który sprawia, że samochód ten jest przyklejony do jezdni i to dosłownie. W mojej opinii Cupra Leon jest doskonałą propozycją dla osób poszukujących wszystkiego w jednym. Auta zarówno na wakacyjne wyjazdy, do komfortowego podróżowania po mieście, jak i dającego dużo frajdy w czasie jazdy. Mało który samochód robi to lepiej niż właśnie Cupra Leon.
A jak wygląda wnętrze Cupry Leona? Od razu po wejściu do tego auta uwagę zwraca skórzana tapicerka o wyjątkowym kolorze nazwanym Petrol Blue. Wygląda świetnie i jest przyjemna w dotyku. Obite nią zostały m.in. bardzo wygodne kubełkowe fotele, które oferują szeroki zakres regulacji pozycji. Siedziska zapewniają nie tylko komfortowe warunki nawet na dłuższe podróże, ale i fajnie utrzymują ciało dzięki bardziej rozbudowanemu niż w zwykłym Leonie podparciu bocznemu. Wrażenie w tym aucie robi także podświetlenie ambientowe, które można dowolnie konfigurować w ustawieniach. Tworzy ono fajny klimat podczas wieczornych przejażdżek. A jakie są moje ogólne wrażenia z tego wnętrza? Osobiście bardzo dobrze czuję się siedząc w Leonie. Kokpit jest dosyć prosty, ale przy tym porządnie wykonany. Praktycznie całą uwagę w tym samochodzie przykuwa duży 10-calowy ekran, który w Cuprze jest w standardzie. Jak już wspominałem w jednym z testów, początkowo sprawia on wrażenie dosyć zawiłego, choć po dłuższym czasie można się po nim poruszać już w miarę intuicyjnie. Na pochwałę zasługuje tutaj gadżet nazwany przez Cuprę Full Link, czyli po prostu obsługa Apple CarPlay i Android Auto. W testowym egzemplarzu zestaw multimedialny dopełnia świetnie grający zestaw 9 głośników firmy Beats. Ale muszę podkreślić, że nawet podstawowe nagłośnienie sześciogłośnikowe jest bardzo przyjemne dla ucha. Choć wnętrze nie różni się znacznie od zwykłego Leona, to akcenty, które wniosła do tego auta Cupra, sprawiają, że nie da się tych dwóch aut ze sobą pomylić. Jednym z ciekawszych dodatków jest kierownica. Wygląda trochę jak wyciągnięta z gry komputerowej, ale jest bardzo wygodna. Umożliwia bardzo szybki dostęp do przełączania trybów jazdy, a przycisk uruchamiania silnika przywodzi na myśl super sportowe konstrukcje. Ogółem mówiąc, wnętrze jest bardzo przestronne i to nie tylko z przodu, ale również z tyłu. W drugim rzędzie siedzeń komfortem cieszyć się będą nie tylko dzieci, ale również zdecydowanie wyższe osoby. Ja, mając 1,80 m wzrostu, mieszczę się bez najmniejszego problemu sam za sobą i mam jeszcze spory zapas miejsca zarówno nad głową, jak i na nogi. A bagażnik jest równie duży. Zgodnie z danymi katalogowymi pomieści on 620 litrów, ale praktyczne doświadczenie jest takie, że łatwo układa się w nim rzeczy dzięki regularnym kształtom, a dodatkowe miejsce pod podłogą na drobiazgi tylko ułatwia pakowanie. Na zakończenie porozmawiajmy o cenie.
Tak jak Wam już wspominałem, paleta silnikowa Cupry Leona będzie cały czas rozwijana. Na tą chwilę Sportstourer dostępny jest tylko z trzema jednostkami. Dwulitrową benzyną generującą 245 koni oraz 310 oraz hybrydą z silnikiem 1.4 o mocy 245 koni. Najtańsze auto kosztuje 145 300 zł, a wersja 310-konna, jak dzisiaj testowana, zaczyna się od 176 300 zł.
Choć samochód, który stoi obok mnie, wciąż odruchowo nazywam Seatem Leoną Cupra, to czas najwyższy się przedstawić. Cupra to teraz oddzielna marka. Marka, która tworzy naprawdę bardzo ciekawe samochody. Cupra Leon nie stracił nic z tego, co ma zwykły Leon, a tylko zyskał. Jest to wciąż tak samo praktyczny samochód, który jest zdecydowanie bardziej agresywnie nacechowany.
A więcej szczegółów na temat tego samochodu i innych modeli firmy Cupra dowiecie się, odwiedzając salon Cupra Euromotor.